Dzień dobry, witam Was dzisiaj z kopalni złota i jadę tą bitwę po pelotki do zadania dziennego. Pelotek ma być trzy i jest to kolejna bitwa, w której próbuję jakąś pelotkę upolować, bo jakoś gadziny niespecjalnie chcą wypuszczać do bitwy graczy z tymi pojazdami. No, a że najłatwiej o pelotki jest na respie, więc będę chciał bokiem objeża-, objechać pole bitwy, tak żeby jak najbliżej do respa móc sobie podjechać. Jak widać, właśnie zaczęliśmy tracić punkt A, praktycznie więks-, zdecydowana większość jedzie na punkt C, tutaj razem ze mną. Punktem B nikt się do tej pory nie interesuje. Ja mam pierwsze podświetlenie, jest ciężki czołg schowany tam w narożniku przy hali. W tej, z tej pozycji nie mogę do niego w żaden sposób strzelać. Jest przy nim jeszcze niszczyciel. Na razie nie wiem, co to są za pojazdy, za to zaczynamy tracić punkt B. Ten, na który nikt się nie wybrał. Nasi zaczynają przejmować punkt C, a ja będę chciał się zainteresować właśnie tymi dwoma pojazdami, o których przed chwilą mówiłem. One stoją tutaj w przejeździe pod halą. Niszczyciel to jest Jagdpanzer trzydzieści osiem, obok niego stoi M cztery A trzy E dwa. Nie zorientował się, że jestem koło niego, wykończyłem kolegę, jego pojazd i uciekam stąd, żeby pojazdy, które miałyby się zrespić, nie zainteresowały się właśnie mną. No nie mówiłem, że jadę premkową H jeden, czyli Tigerem, no ale to było oczywiste, było napi- był napis na początku, no i teraz będę przez wiele bitew starał się zarobić punkty na kwalifikacje dla tego Tygrysa M sto dziewięć, no i przeskoczyła M osiemnaście. M osiemnaście wystrzeliła, no ale zza budynku nie wyjeżdża, więc muszę jechać do niej. Kolega zginął. No i po prawej stronie mam następne pojazdy. I jest podświetlony niszczyciel. Był tam jeszcze średni czołg, ale zniknął. Zniknęło podświetlenie.
Ale nie zniknął przeciwnik. Zniszczony Charioteer, zginęła, zginął też niszczyciel. No i tutaj nie bardzo już jest w tym momencie do kogo strzelać. Zrespił się ciężki czołg, a cała ich zgraja stoi gdzieś tutaj pochowana. Jeden ciężar jest na y, punkcie B, a ja mam tu na górce M cztery A jeden. Odbity jego strzał dość szczęśliwie, bo byłem prawie równo bokiem ustawiony do niego. Odbijamy punkty A i B. Za chwilę będziemy mieli wszystkie punkty przejęte. No i tutaj przeskoczył T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Pojadę sobie za nim. Od respa jeszcze jadą dwa pojazdy, ciężar i jeszcze jeden średni. No i tutaj jest ten T trzydzieści cztery, widać go między wagonami. Pokazało się podświetlenie, strzał w bok wieży, zaliczony teciak. No i kolejni przeciwnicy pokazują się przede mną. Tu jest Tygrys E. Nie trafił czysto w lufę, cały czas mogę strzelać. Czekam, aż mi wjedzie quickspotem pod celownik. Tygrys E zniszczony i jest tutaj jeszcze dwóch czerwonych, Pantera D. Wycofuję, żeby się tutaj nie, wys-, nie wystawiać za bardzo na strzały od T jeden E jeden. Też jednym strzałem zginął. Patrzę, co się dzieje po mojej prawej stronie. Tam jest ciężki czołg. Nieudany strzał do Nashorna. No i jest jeszcze tam ten średniak. Przy nich stoją nasi. Jeden zginął. Zginął też czerwony. Ja mam tutaj Isa po lewej stronie. I strzałem w poliki udało się Isa zlikwidować. Jest tam jeszcze T trzydzieści cztery, a przede mną jest y, Tygrys H jeden. Coś tu zaczęło do mnie rzucać artylerię. No tak, można się było spodziewać, że dostaną wścieklizny. No i ta H jeden do mnie jedzie, strzał w garnek. Tylko trafienie, nic wielkiego się nie udało wcisnąć w Tygrysa. Za to podjechał, pokazał Quickspota, odebrał strzała, ale też zdążył wystrzelić do mnie i w ten sposób przy jedenastu zrobionych fragach straciłem Tigera.
Mam dwanaście bombowców do użycia, a jadę w tym momencie Panterą D i pokazał się przede mną M trzydzieści sześć. Dostałem strzał gąsienicy, przy M C stoi jeden z naszych, właśnie zginął T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć, zdaje się to było. Ja wysyłam artylerię na punkt C, tracimy punkt B. A co się dzieje z tym M trzydzieści sześć? No cały czas stoi tam w tym miejscu. Myślałem, że też zginął. No takie biedne są te podświetlenia na M C. Następny odebrany strzał, uszkodzona przekładnia. Czekam na aż M trzydzieści sześć pokaże podświetlenie. Zniszczona M K. Nie mam na co wyrzucić artylerii. Nasi przy punkcie C zaczęli ginąć. Ja robię naprawę, uzupełniam załogę i postanowiłem wylecieć bombowcem. I w tym momencie dopiero zorientowałem się, że na ikonce bombowców są. Jest, jest jeszcze gwiazdka, szybka decyzja, opuszczam maszynę, żeby zachować swój dorobek na bombowcach. Szkoda Pantery, no ale okazuje się, że jednak gadziny zachowały tą y, ilość bombowców, którą sobie wypracowałem. Jadę Tygrysem H jeden po ostatnie dwa potrzebne fragi. Jak na złość wszystkie podświetlenia zginęły. Widać było w tabelce, że są jeszcze przeciwnicy do rozwalenia, tylko nie wiadomo gdzie. Jeden mignął podświetleniem pod punktem A. Mamy przejęte dwa punkty, więc yy, wszystko idzie, wskazuje na to, że będzie wygrana bitwa, tylko ja muszę te swoje fragi zrobić. Drużynowi wjeżdżają na punkt B, zaraz będziemy go przejmować. Dla mnie to nie jest dobra okoliczność, dlatego że za szybko się skończy ta bitwa. Pokazał się jeszcze niszczyciel i dwa pojazdy po stronie punktu A. W tym momencie punkt B przejmujemy, tracimy punkt A, niewiele to zmieni. Bitwy jest coraz mniej. Przede mną podświetlił się M sześć A jeden.
Strzał w bok, zrobiony czterna-, trzynasty frag, czternasty bombowiec. Rozglądam się, co się dzieje, jest przede mną Charioter, zrobiony piętnasty frag. I w tym momencie jeszcze naprawy, uzupełnienie załogi z palcem na dziewiątkę, czekam na swoją kolej na niebie, ale tak czy tak już nic z tego nie będzie, bo bitwa za chwilę się skończy. A podsumowując to zdarzenie, jakie miało miejsce w tej bitwie, muszę powiedzieć, że informacje o przesunięciu z pięć siedem na sześć zero atomówek są mocno przesadzone. A ty, kolego, jesteś mi winien wyjazd z Panterą i jedną atomówkę. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!